Siema, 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 witam was w kolejnym vlogu. To jest takie podsumowanie mojego roku. A więc, a więc jak wiecie, e, tak jakoś w lutym wróciłem tutaj ponownie e, do tego mojego domu, tutaj do mojego mieszkanka e, i naprawdę wtedy się cieszyłem, więc, e, więc super. E, ale mój najlepszy czas to chyba wakacje, lipiec, sierpień, bo e, spędzałem te dni naprawdę super. Te dwa miesiące dla mnie były ekstra fajne. Oczywiście gdzieś tam byłem smutny, miałem też e, zły czas, ale to był e, myślę, że najlepszy czas e, w tym roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym. E, co jeszcze, co jeszcze? No naprawdę, to był taki rok, wiecie, no trochę pomieszany, e, dziwny w moim życiu, ale, ale przeżyłem i na spokojnie wchodzę e, już za chwilkę, tak jak wy, e, w rok dwa tysiące dwudziesty drugi i mam nadzieję i chcę postarać się, aby nowy rok był dla mnie o wiele lepszy, o wiele fajniejszy i abym e, w tym nowym roku e, coś o wiele więcej osiągnął, aby moje życie się układało, abym e, nagrywał w, e, coraz lepsze, e, fajne, ciekawsze filmy. E, co w tym roku jeszcze się e, wydarzyło, to tak jak e, chciałem, to miałem też e, dwa razy konsolę PlayStation cztery, no ale wiadomo, że, e, że znowu sprzedałem, jak miałem ostatnio. E, no, niestety, no ale dobra, ja naprawdę e, nie żałuję, że nie mam tej konsoli, bo mam komputer, który e, ma procesor i siedem, e, trzy i pół gigaherca turbo, trzy dziewięć, dwanaście giga ramu. No wcześniej na vloga wam mówiłem, e, karta grafiki jest jeden giga, ale zawsze można kartę graficzną sobie wymienić. E, więc e, rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy dla mnie był tak w pół dobry, w pół zły, no nie? Może nie zły, tak w połowie zły, takie, wiecie, taka mieszanka, ale więcej było na pewno e, dobra niż tego zła i chcę, aby w nowym roku e, to dobro ciągle mi towarzyszyło, aby, abym e, jeszcze bardziej e, za siebie wziął, żebym się, żebym wziął się, żebym wziął za sie-, wiecie o co mi chodzi, no nie? E, żebym dbał bardziej o siebie, o swoje życie, abym e, odnosił e, jakieś tam sukcesy, no nie? Żebym e, zdobywał jeszcze więcej w czymś doświadczenia. E, no i oczywiście naprawdę w, e, w nowym roku biorę się za siebie i, i boom! I mam nadzieję, że nowy rok to będzie dla mnie jeszcze, jeszcze lepszy. E, niestety rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy kończę.
e, wraz e, z odejściem z tego świata mojego taty. Mój tata umarł e, w tym roku kilka dni temu, dwudziestego czwartego grudnia, czyli po prostu w Wigilię. E, I jest mi bardzo przykro, jest mi smutno, ale ten, ale muszę być twardy, muszę naprawdę, e, wiecie, z tym sobie, no, z tym już sobie poradziłem. E, może tam, w sensie to, że mi smutno, to nie tak jakoś bardzo, że to bardzo przeżywam, że to nie wiem jak bardzo, nie wiem, jestem smutny, czy nie wiem, czy płakałem, bo płakać w ogóle nie płakałem, bo wiem, jak się zachować wraz z odejściem bliskiej osoby. Ale tak jak właśnie jest w piosence Charliego i tego Wiz Khalifa, See you again, my dad, my, no, <laughs> see you again, <laughs> no nie, spotkamy się znowu, spotkamy się ponownie, a gdzie, no to już wiecie, no to już potem dalsze moje życie zweryfikuje to. I co jest najpiękniejsze, zawsze będę miał, wiecie, tą bliską osobę w sercu, tak jak mam swoją mamę, nigdy o nich nie zapomnę, zawsze będą u mnie w sercu, zawsze gdzieś tam w myślach, zawsze będę o nich myślał, bo, yy, bo nieważne jacy byli, nieważne co robili, nieważne, że wychowywałem się bez nich, bardzo ich mocno kocham i ta miłość nigdy nie zgaśnie, nigdy ona nie zniknie z mojego serca. E, dobra, a więc e, tak, więc e, co chciałbym e, zrobić w dwa tysiące dwudziestym drugim roku? Chciałbym wynieść mój kanał na wyżyny, czyli po prostu e, przybliżyć się do miliona wyświetleń ze wszystkich filmów. Nie, nie z jednego filmu, ale ze wszystkich filmów, bo wiadomo, że w jeden rok nigdy bym nie miał z jednego filmu <laughs> milion wyświetleń, chyba że naprawdę bym się starał, jeżeli chodzi o mój kanał, jeżeli chodzi o, nie wiem, o promowanie, jeżeli chodzi o nagranie tak kozackiego materiału, że to byłoby sztos, no nie? Takie mega, mega, mega e, sztos, no nie? E, I oczywiście, wiecie, tam suby i tak dalej. To tak jak każdy youtuber chce, no nie? Wzrastać, każdy youtuber chce coś osiągnąć na tym YouTube, tak samo ja e, chcę też e, właśnie coś osiągnąć na TikToku. Ostatnio właśnie byłem aktywny na TikToku, teraz znowu przestałem być, ale od jutra będę aktywny, tam będą live'y, będą e, przeze mnie dodawane mega, e, mega dobre filmy. Mam nadzieję, że te filmiki na, na TikToku Wam się e, spodobają. No i Nyjo Travel, czyli po prostu seria podróżnicza wróci na kanał, będzie na kanale e, i mam nadzieję, że będę miał jakąś okazję gdzieś do, inny, do innych miast, e, czy tam miejscowości podróżować, wiecie, zwiedzać jakieś fajne, e, fajne, fajne miejsca na świecie nawet. No nawet na świecie, gdzieś tam so, to są moje marzenia, które po prostu oddaję Bogu i niech Bóg zrobi z tym, co uważa. Dobrze, dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego vloga e, i taka krótka e, modlitwa. Wiem, że nie każdy z Was wierzy, ale, ale chyba jestem winny tego, żebym się pomodlił za swojego tatę. Ojcze, któryś jest w niebie, proszę przyjmij, oj, e, przyjmij mojego tatę do e, swego k- e, królestwa. Okaż mu miłosierdzie, przebacz mu jego grzechy. Nie patrz na jego grzechy, lecz, lecz na wiarę, bo on zawsze mówił do mnie, że Ty jesteś Boże. On zawsze mówił, że, że kocha Ciebie, że kocha Matkę Bożą. Ja tak samo. I proszę Boże, zlituj się nad moim tatą. Amen. Amen. Dobrze. Dziękuję za obejrzenie tego vloga. I u mnie jest wszystko dobrze. Będzie dobrze. Kocham Was. Cześć. Pozdrawiam. Elo.